Cześć, cześć, tu Miłek, witam was w kolejnym odcinku z Wyspy w Grze Wiejskie Życie nad morzem. Tak jest, mamy tutaj wysypeczki, dlatego lecimy. Dlatego lecimy. Dlatego już lecimy, teraz od razu na start to odbierzmy. W dzisiejszym odcinku będziemy robić typowe zadania wyspy, to co? Ja nie przedłużam. Przypominam wam, że za niedługo już będzie drugi sezon tego kanału. No i żebyście, jeżeli żebyście zasubskrybujcie kanał. Nic na nich nie mam. No dobra, już tak ładnie zasubskrybujcie koniecznie kanał i zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. Teraz już nie przedłużać. Zaczynamy odcinek. Zero na start oczywiście budka, która ma pięć gwoździ musi być. Zablokowałem sobie nowy poziom lorda od poprzedniego. Nic nie mam. Ja zero nic nie mam. Bardzo poszłam na farmę, no. Godzina taka jaka jest, ale nagram to dzień szybciej, bo jest dzień na początek publikacji. Tak wygląda karma. To jest sześć dni. Tu jedną rzecz, ale to sobie zrobię już po odcinku. Będzie bardzo szybki, bo zrobimy oczywiście. Muszę robić koniec teraz tak to mogę. sześćdziesiąt kasztanów. Gdyby właśnie to ogólnie jak mamy dziesięć gwiazdki, to będzie cud. A mamy trzynaście, więc jest cud. Nic nie mam. Dobra, i teraz tak, zrobimy sobie widzowie takie coś. Bo przyglądam sobie teraz plony, bo teraz wszystkie plony, których ja mam zero. To nie wiem, to sobie dam po kilka rządków. Bądź o. Dobra, narcyzy. Co prawda jego ja wiem, że ja mam jeden. Gdzie mam napisać? A przecież miałeś go jeden, iks de. To mam czterdzieści, ale... Bo, bo ja mam tylko jedną osobę, dlatego kaktus mogę mieć mało, bo właśnie robię to, więc kaktusów nie sadzę, dlatego że ich mam mało. Robię kapelusze kowbojskie. Co z posadzę, ale tylko tyle. No, taka sama taką jedną osobę, która mi robi kapelusze kowbojskie. Znaczy dawno już nie dała, więc kto wie. Myślę, że wkrótce się dowiecie, kto to jest. O, a do kawiarni trzeba, więc zaposadźmy już. O, proszę. Ja w ogóle co trzeba w kawiarni, dawno tam nie byłem. To ogólnie tutaj zaniedbana, więc będzie więcej odcinków, bo wtedy właśnie tylko gram w tą grę po trzy odcinka, więc zobaczcie sobie, ile ja gram w tą grę. Tyle co nagrywam odcinki, a odcinki ja mam dwa razy w tygodniu po osiem minut, po pięć nawet. Więc zobaczcie, ile, ile ja gram w tą grę. Oczywiście wyjątkowo to logowanie i odbieranie głosów. Wróćcie tą sobotę i niedzielę, w którą gram około godziny w tą grę, się ona jest zaniedbana moim zdaniem. Więc pomyślcie sobie. Przecież w Brawl Stars chyba gram więcej. Melon. Biała truskaweczka. Dobra, to już melonu tyle, bo on mi się przyda i biała truskaweczka.
Teraz tak, biały truskawek prosimy trzy rządy. No mi nie jest potrzebna. Tak sobie zrobię stary rządek tych. Bądź rządeczek, myśmy zielony gdzie. O, to mogę się tak szybko robi? Więc o, trzy, no to dobra, klikam takie coś jak zbierz. Za... Zasie miałem na myśli. Takie coś jak... Miętę nie posadziłam, no to sadzę jednak miętę. Bez słowa jestem, bo coś mnie wnerwiło. Dobra, kończymy. Co w dzisiejszym odcinku udało się to, co zrobić. Tak teraz na zakończenie. Zakończenie robimy, więc ostatnia łódeczka. No to co, no to na tyle, za chwilę sobie to zrobię. No i to na tyle. Więc zasubskrybujcie kanał, jak już mówiłem, zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgu. Cześć!